Chciałem się tylko rozejrzeć, to wszystko.
<laughs> Na ludzi takich jak ty czekają tu sam... Ha! Zmierzasz w kierunku dworu. Po co inaczej przywlókł? Nie wciskaj mi więc kitu i pozwól się przeszukać.
Jak tam sobie chcesz.
Spójrzmy... A, złoto! Większość najemników to zwykłe rzezimieszki. Chcę tylko 50 sztuk złota. Tyle
No i tyle. Zapłaciliśmy mu i teraz możemy swobodnie poruszać się po tej farmie. Dużej farmie.
Nikt nie chce tego słuchać.
O, co my tutaj mamy? Gunnar, farmer.
Tak jakby mnie to cokolwiek.
O, wilk! Stary kolega. Nie wiem, czy ktoś go pamięta. Robi te pancerze. Ale dobra, na razie z nim nie będę gadał.
Żadna wielka sprawa.
Pogadam sobie z Cyferem.
Jak się
Hej! Czy w kolonii zajmowałem się bagiennym zielem.
To całkiem możliwe.
Pamiętam.
A w czym teraz się...
Ach, nie przyniosłem ze sobą z kolonii górniczej dużą paczkę bagien. Sporo najemników lubi sobie czasem zapalić. Zgromadził, ale jakiś gnojek ukradł. Jestem prawie pewien, że to był Bodo. No, śpi w tym samym pokoju co ja i zawsze szczerzy się do mnie jak...
Co w takim...
Pewnego dnia złapię go, a wtedy znajdę spokojne miejsce i... Jak spiorę go tutaj, na środku podwórka, to zobaczą mnie wieśniacy i nie wyrobią.
To znaczy?
To dość proste. Nie możemy gnębić chłopów, bo Lee każe nam za to płacić wysokie grzywny. Im więcej świadków, tym większy smród. A wtedy sprawa robi się kosztowniejsza. Tak więc zamierzam wykonać swój ruch cich.
Ha.
Czy ta paczka bagiennego ziela przypadkiem nie należy do ciebie?
A niech mnie!
To długa.
Zresztą nieważne. Masz. Weź to jako nagrodę. Najpierw pozwól, że sobie skręcę.
Tak. <laughs> Dobra, idziemy teraz do tamtego typka, który sobie jara te ziele. Zobaczymy, co u niego słychać, chociaż go nie pamiętam z Gothica 1. Nawet nie wiem, czy on tam był.
Co tam?
Chcesz bucha?
<laughs> No pewnie, dawaj!
Jasne.
Ło. I moc.
Niezłe, co?
Skąd masz towar?
Gorące źródła. Coś kojarzę?
Mam swoje źródła.
A, blisko.
Czy po...
No rozumiem. Dobra, teraz... Ło, Jezu. Jakbym speeda jakiegoś miał, czy coś w tym stylu. Dobra, pójdziemy do Lee. Sobie z nim zagadamy, zobaczymy.
Sam by na to nie wpadł. A ty gdzie leć?
Do domu, oczywiście.
Onar płaci nam za to, byśmy nie wpuszczali. Nie ważcie mi się wpuszczać strażników.
Chcę pogadać.
Wiadomo już komu można ufać.
On i ja znamy się od...
Jesteś kumplem Lee? Nie wierzę. Ale wchodź. Lee jest w prawym skrzydle. Nawet nie...
Dobra, lecimy. Prawe skrzydło, czyli tutaj.
Czy coś się w końcu...
Bra! Surprise!
Kto cię tu do diabła... Ty? Co ty tu robisz? Myślałem, że nie żyjesz.
Skąd to przypuszczenie?
Gorn powiedział, że to ty zniszczyłeś.
Tak, to prawda.
No, no. Kto by pomyślał, że wyjdziesz z tego cało? Co cię tu sprowadza? Nie wpadłeś chyba po
Co ty tu właściwie robisz?
Proste. Kombinuję, jak nas wyrwać z tej przeklętej wyspy. Onar wynajął nas, byśmy bronili tej farmy i właśnie... Ale nie tylko dla pieniędzy. Pomagając chłopom, odcinamy miasto od... A im bardziej paladyni zgłodnieją, tym chętniej... Wielka szkoda, że musiałeś się spiknąć, a...
A jak będzie wyglądać twoja...
Najogólniej mówiąc, będziemy się domagać zwolnienia i prawa powrotu na kontynent. Szczegóły poznasz, gdy nadejdzie od...
Rozmawiałeś z Gornem? Co się z nim dzieje?
Chyba go jeszcze pamiętasz.
No pewnie.
Jasne.
Złapali go paladyni i wysłali z powrotem do Górniczej Doliny w karnym konwoju. Gdyby drogi do doliny nie roiły się od paladynów i orków, wysłałbym paru moich chłopców, żeby go wyciągnęli. Ale nie mogę ryzykować. Szkoda człowieka.
No i tyle, jeżeli chodzi o Lee. Kurczę, naprawdę nie wiem, jakie jeszcze tutaj misje mogę wykonać. Może jeszcze pogadamy z kilkoma... A, chyba wiem.
Naprawdę nie
Poczekajcie, pójdę w Kimę, aby trochę zregenerować moje HP, a raczej do końca. Ale nie, pójdziemy najpierw nie tutaj w ogóle. Pójdziemy tutaj, do tej chaty tutaj, o.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Yeah.
Nic nie mogę na to poradzić.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Myślisz, że ja mam lepiej?
No i dziabamy. Spać. No i gitowo. No i voila. Komu by tu jeszcze dupę skopać? Nie, chyba nie, chyba nie, chyba nie. A ten?
Ode mnie
Rod.
Chwila!
nikt się niczego nie dowie.
Czy
Posłuchaj, chłopcze. Potrzeba wiele siły, by w ogóle udźwignąć broń dwuręczną.
Sam by na to nie nic nowego.
Skocz, chłopcze, lepiej na pastwisko i pobaw się w ciuciu babkę z owieczką.
<laughs>
Naprawdę w to wierzysz? Się niczego nie dowie.
Jestem dość silny.
Nonsens, nie uniósłbyś nawet przyzwoitego miecza, takiego jak choć...
Inaczej bym się do tego zabrał.
Powiedziałem, że...
Jesteś rozbrajający. Zaryzykujesz zakładzik?
Nie. Ale on mnie wnerwia już naprawdę, już mnie wkurza.
Założę się, że spokojnie.
Naprawdę? Ile chcesz przegrać? No cóż, wyglądasz raczej na jednego durnia. Powiedzmy 30 sztuk złota. Masz chociaż tyle?
Ja... Wnerwiasz mnie, chłopie, <laughs> nie denerwuj mnie.
Niech no spojrzę.
Właściwych ludzi mój problem.
Proszę.
W porządku, zobacz.
Nie udźwignę tego.
O.
To właśnie próbuję. A teraz od...
Nie, i to będzie właśnie dobra pora, aby skopać mu dupę, bo nie będzie miał czym nas bić.
Raczej nie.
Słucha?
Chyba zatrzymam go na jak...
Zaczekaj.
No come on.
Teraz będzie zabawnie.
Teraz nie powinno być z nim problemu.
Uważaj! Teraz!
Ło, ale z piąchy ma powera.
Nie przestawaj! Załatw go!
No i tyle. Możemy go obszukać, bierzemy nasze złoto, a raczej w większości. I poczekamy, aż wstanie. Oddamy mu ten mieczyk oczywiście, bo...
Nie mam czasu.
Ra. Bo dostaniemy za to doświadczenie i będzie mógł nas uczyć walczyć mieczem dwuręcznym.
Naprawdę w to wierzysz?
A tego skurczybyka też w ogóle nie lubię. A nie, tam jest.
Nie próbuj tego ponownie.
Raul on ma na imię.
Chwila.
Dobrze, wygrałem.
Proszę, oto twój...
Czas najwy...
Czy mógłbyś mnie na...
Jestem nie zgorszym wojownikiem, co nie znaczy. Chociaż pewnie mógłbym ci pokazać pod...
To nie raczej. Raczej nie, raczej nie. Który mam level? Niedługo będę miał piąty poziom. Level, poziom, a nie level. Dobra, i spróbuję skopać dupsko temu Raulowi. Zobaczymy, czy dam mu radę. Tylko najpierw sobie coś zjemy.
Sam tak mówiłem.
Zapiszemy i zobaczymy, na co go stać.
Czego chcesz?
A ty co? Przyłączyłeś się do bandy żebraków?
To się nigdy nie zmieni.
Na to wygląda. Powiem ci coś. Cokolwiek byś na siebie założył, nie ukryjesz swojego prawdziwego ja.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Dla mnie jesteś tylko...
W czym problem?
Znam ja takich jak ty. Gardzę ludźmi, którzy stroją się jak pawie i chwalą się swoimi bohaterskimi czynami.
On myśli, że to takie łatwe.
Nie dalej niż wczoraj musiałem zdzielić w pysk jednego z chłopaków, bo przechwalał się, że nawet z jedną ręką uwiązaną za plecami może powalić czarnego trolla.
I co w tym dziwnego?
Czy ty w ogóle wiesz, co mówisz? Jak to, co w tym dziwnego?
Czyś ty kiedyś widział czarnego trola, Mondralo? Nie masz nawet pojęcia, jakie to wielkie i groźne bestie. Podejdziesz krok za blisko, a...
Dużo by mnie to kosztowało.
Czarnego trola? Żaden problem.
Sam się o to prosisz.
nigdy nie zmieni.
Powinienem już dawno dać ci w mordę, ale mam lepszy pomysł. Skoro taki wspaniały z ciebie wojownik, udowodnij to.
A co ja będę z tego miał?
Głupie pytanie. Honor i szczękę w jednym kawałku?
Nie jest tego wiele, sam przyznasz.
<laughs>
Powiedzmy, że jeśli przyniesiesz mi skórę czarnego trola,
Lepiej.
Na co więc
O, dobra, teraz postaram się mu skopać dupę. Mam nadzieję, że dam sobie radę z tą ciotą.
Ej, ty.
Czy później musiało się tak zdarzyć?
Oprócz...
Przestań mleć ozorem.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Nie, nie mogę. O, szkoda.
Mogę ci opowiedzieć?
Jeżeli będziemy grali po stronie najemników, to będziemy mogli mu skopać dupę, ale na razie nie da rady. I coś w tym... A, Bennett, właśnie. Mieliśmy oczywiście kupić od niego te stale.
Ty.
Nie sprzedaję broni. Kalet nią handluje. Jest w domu razem z Onarem.
To tylko plotki.
Co masz?
Czego potrzebujesz?
Oczywiście stal. To mi najbardziej. Tego mi najbardziej potrzeba. O. I pójdziemy do tego typka.
Hej, witaj. Jestem tu nowy.
Nie chciałbym, żebyś to odebrał w niewłaściwy sposób, ale nie mam teraz ochoty na...
Masz strasznie dużo.
Racja. Bennett wyrabia tyle broni, że ledwie nadążam z jej polerowaniem.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Wybór jest dość ubogi.
O kurczę, nie mogę kupić od niego...
Nie powie ci przecież nic nowego.
Nie mogę kupić od niego tych, jak on ma... Stali. Szkoda. No i co tu jeszcze? Myślę, że większość misji sobie wykonamy w kolejnym odcinku. Także subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. Sorry, że ten odcinek był taki krótki, ale jakoś tak wyszło po prostu. Także subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.